Witajcie kochani w kolejnym filmie z cyklu Sabaty. Jak wiemy, zbliżamy się do kolejnego dnia mocy przesilenia letniego. Jeśli mówić w ogóle o dniach mocy, to tutaj ważne pamiętać, że to ta potężna energia jest nie tylko stricte tego dnia. Owszem, jest pewien szczyt, ale można powiedzieć, że ta potężna energia, ona jest tam dwa trzy dni, czyli my tutaj będziemy mieli dni mocy dwudziestego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego czerwca. Bardzo ważne o tym wiedzieć, żeby móc wykorzystać tą energię dla poprawy jakości swojego życia, żeby coś przyciągnąć do swojego życia. I bardzo fajnie tego dnia robić praktyki na przyciąganie obfitości, czy to obfitość finansowa, czy to obfitość jakakolwiek inna, dla kogoś czym się kojarzy, obfitość również dla rozwoju w karierze, awansowania, przyciąganie miłości, zajście w ciążę na przykład. I generalnie wszystkie nasze manifestacje, jeżeli tego dnia będziemy wyznaczać sobie nowe cele, może nie nowe, a konkretnie tego dnia będziemy to manifestować w jakikolwiek sposób, to jest większa szansa, że nam to się uda, że pójdzie po naszej myśli. Można to robić w najprostszy sposób, pisać. To już, kiedy przenosimy na papier nasze cele, to już jest pierwsza materializacja. Oczywiście można robić różnego rodzaju praktyki, rytuały, obrzędy, to już kto na co jest otwarty, kto czym się interesuje. Od zarania dziejów te dni były celebrowane w różnych kulturach. W naszej słowiańskiej kulturze to Noc Kupały, kiedy ludzie robili takie piękne obrzędy i tam bardzo głęboki, taki sakralny sens ukryty w tym. Co trzeba jeszcze wiedzieć, że zanim my robimy coś na przyciąganie, bardzo fajnie też najpierw zrobić oczyszczenie. To jest jakby podstawa, żeby coś przybyło, trzeba, żeby najpierw coś odeszło. I tutaj może chodzić o praktyki oczyszczania powiązane z energią. Może chodzić o praktyki po prostu takie rytualne oczyszczanie domu, kiedy wyrzucamy niepotrzebne rzeczy, zepsute rzeczy, kiedy sprzątamy przed dniami mocy, a już te dni dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi można robić wszelkie praktyki, mianowicie na zasilanie, na wzmocnienie, na przyciąganie tego, czego my chcemy. Bardzo fajnie też te dni zbierać zioła, ładować kryształy na przykład, talizmany, amulety. To wszystko będzie zasilone tą potężną energią. A my dzisiaj zobaczymy na kartach, jaka energia zostanie aktywowana tego dnia, co się zamanifestuje, co się aktywuje. To będzie takie przesłanie, co trzeba wiedzieć nam właśnie jeżeli chodzi o te dni. Weźmiemy słowiański tarot i przesłanie od, to jest tarot Mądrości Głupca. I zobaczymy, co nam pokażą karty. Weźmiemy na cztery opcje. Można będzie wybrać więcej niż jedną. Tarot pokaże, co tutaj u nas się aktywuje, a tarot Głupca, Mądrości Głupca pokaże, co ważne zastosować, żeby się spełniło też to, czego my oczekujemy. Co nam będzie pomagać w tej realizacji. Jeden, dwa, trzy, cztery. Trzy. Tak, wybieracie swoją opcję i zaczynamy od jedynki. Czwórka kielichów. To jest fajny czas, żeby przepracować jakieś swoje urazy, odpuścić coś, co ciebie przygnębia. A też czwórka kielichów to czas, żeby wyjść z ograniczeń. Może chodzić o wszelkiego rodzaju ograniczenia. Boisz się otworzyć na przykład na nową miłość, na bardziej obfite życie. Tutaj pokazano, że można teraz przepracować to, co ciebie ogranicza. Może chodzić też o jakieś takie depresyjne stany. Jeżeli ktoś ma upadek taki energetyki, bądź często czujecie smutek, niechęć na przykład, bo czwórka kielichów pokazuje, tutaj jakieś się pojawiają Szanse, możliwości, ale ja mogę nie chcieć je wziąć. I tutaj wam wyszedł głupiec władzy. I ta karta mówi o tym, że mm, trzeba do czegoś podchodzić łatwiej. Może tak być, że komplikujecie tutaj coś sobie. Jeżeli na przykład zacznę coś robić, no to trzeba będzie to, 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 jakby y, coś jest łatwiejsze niż tobie się wydaje. Tak, takie tutaj przesłanie dla was. Numer dwa. Paź monet. Tutaj może chodzić o stricte materialne rzeczy. Na przykład nową pracę możesz zamanifestować, działalność otworzyć, nie wiem, kupić coś. Może chodzić o mm, relacje z dziećmi, a o to, żeby się pojawił nowy członek rodziny, tak, zawołanie duszy. A tutaj fajnie zamanifestować nawet większą obfitość. Może dla niektórych chodzić o jakieś zdrowotne rzeczy. Tutaj też wyszła karta, że warto się tutaj o siebie zatroszczyć. Warto zadbać o siebie i będąc w, w zgodzie, w harmonii ze sobą, możesz przyciągać większe pieniądze, możesz przyciągnąć nową, lepszą pracę, bądź może chodzić też o jakiś nawyk, na przykład chcesz jeszcze nauczyć się czegoś, to tutaj ważne zadbać o swoje samopoczucie i z pozycji takiej, takiego spokoju łatwiej będzie tobie to wychodzić. Tak tutaj pokazane. No i tutaj dla kogoś konkretne przesłanie. Zaopiekuj się sobą. Rób koniecznie coś dla siebie. Nie zapominaj o sobie. Tak, numer trzy przechodzimy. Mhm. I trójeczki. Wasze karty. Trójka buław i głupiec drobiazgów. Trójka buław mówi o tym, że przyszedł czas rozszerzyć swoje granice, wyznaczyć sobie bardziej ambitne cele. Może chodzić tutaj o rozszerzenie działalności, na przykład o rozszerzenie swojej strefy komfortu, o planach tutaj może chodzić o przeprowadzkę na przykład, bądź coś takiego, co doprowadzi Was do życia na nowym, wyższym poziomie. Tak tutaj pokazane. I może nawet chodzić przy buławiach i o relacje, tak jakby się nie blokować na nowe znajomości, na nowe relacje, jeżeli mm, na przykład jesteście singlami, ponieważ tutaj mocno zaznaczono, że drobne takie nieudacze, drobne porażki mogą Was mocno ograniczać. Że jesteś Warty wszystkiego najlepszego, w, nie patrząc na żadne okoliczności, jakby pamiętaj o tym. Takie tutaj, takie tutaj przesłanie. I przechodzimy do numeru cztery. Śmierć. Tutaj jakby trzeba byłoby się oczyścić. A tutaj pokazano, że trzeba przeżyć poważną tutaj transformację, coś zmienić, oczyścić się od czegoś. Głupiec łez wam wyszedł. Tutaj jakby może chodzić też o oczyszczenie od emocji negatywnych, od jakiegoś żalu, od blokad. A tutaj pokazano, że mega ważne dla was będzie oczyszczenie. Mega ważne dla was będzie zmienić spojrzenie na różne sytuacje. Może teraz jesteście w trakcie transformacji, takiej wewnętrznej zmiany, bądź w waszym życiu coś się zmienia, bądź jeżeli od dawna nic się nie zmienia, to tutaj ta karta mówi, że tutaj trzeba manifestować właśnie te zmiany. Bardzo aktywnie manifestować zmiany i to was też wyprowadzi absolutnie na nowy poziom waszego życia. Jakby z innej perspektywy będziecie wszystko dostrzegać. A łzy uzdrowią twą duszę. Jakby tutaj nieprzeżyte emocje, bądź przeżywacie teraz rzeczywiście coś, co jest bolesne dla was. I jakby tutaj też może chodzić o akceptację, może coś trzeba przeżyć. Żeby coś odeszło, trzeba to zaakceptować i przeżyć, że tak, tak jest i wtedy to odejdzie. Tutaj przesłanie najważniejsze, manifestuj zmiany, czas na zmiany, nie wolno zostawać w przeszłości, czy to chodzi o miejsce, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o światopogląd. Bardzo możliwe, że przyszedł czas zacząć patrzeć na świat jakby innymi oczami, poprzez inne perspektywy. Przy karcie śmierć to też może chodzić o uzdrawianie czegoś, fizyczne ciała, na przykład manifestuj poprawę zdrowia fizycznego, psychologicznego, tak. Tutaj może chodzić też o różne terapie, że coś trzeba uzdrowić, wyleczyć raz na, na zawsze. Wtedy poczujesz inną jakość tego życia. Tak tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.